Nie chcę rudy miedzi. Teraz ja potrzebuję granit. Szkurwa mać. Jak jest potrzebny, tego oczywiście nie ma, nie? Nie mogę też zapomnieć, że tam cały czas jest moja baza. Tutaj mamy rudę miedzi, czyli jej nie potrzebujemy, jej nie chcemy. Uzyskany metal w sumie zawsze się przyda. To już mam tego świadomość. O, jest, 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 jest. Jest, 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 więcej, więcej, więcej. Pięknie, picobello. Nie? Baza złomiarzy, to tam też nie chcę iść. Przynajmniej nie teraz, nie chcę mi się z nimi walczyć, jak sobie zepsułem mój pistolecik maszynowy. Oj, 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 oj! Kurwa, prawie się zabiłem, nie? Gdzie była moja baza? Wait, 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 wait. Jakiś punkt odniesienia tam chyba, nie? Tak, na dziewięćdziesiąt. Tak, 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 bo tutaj są te schody w dół, dobra. A dziwo też nie ma mojego radara odnoszącego się do czerwi pustynnych, więc fajnie. Dobra, lecimy. Nie potrzebuję wody. Przesadzasz, dobra. Szósteczka i budujemy dalej. U góry mi się przyda też jakaś przestrzeń, jakieś okno. Nawet C dwa, dobra. Są jakieś, tutaj jedno też może być. Dobra. Serio, ja coś takiego tutaj odstawiłem? Ty, no nieźle, nie? Jakbyś chciał sobie wejść do mojej bazy, nie? I tak myślisz, eee, nie da się tak łatwo wejść. Kurde, właśnie, że się da. To będzie takie miejsce na jakiś schowek, tak mi się wydaje, więc tego sobie na razie nie będę murował. Tutaj mogę wyjść, dobra. Mm, Okej, kończy mi się pomału materiał. No i właśnie mi się skończył. Pomału znowu wstaje słońce, co mi się kompletnie nie podoba. Mm, ruda miedzi, to też nie. O, dobra, tutaj nie, to też jest wszystko ruda miedzi. Jest, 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 jest. Skanujemy. Dobra, mam. Ruda miedzi to też nie. To jest ruda miedzi. Odrodziła się. Nie, ruda miedzi, ruda miedzi. Ruda miedzi, czyli też nie.
Nie, jak to kto? Ja. Łysy. Nie kojarzysz? Ja kojarzę. Laska. Najlepszy youtuber, nie? Gracz Dune Awakening, dobra. Nóż. To nie to, dobra, o, o, o. Dobra, mamy. Tu do miedzi. Zaraz mnie słońce zabije i się na tym skończy odcinek, nie? A ja już mówiłem, że Bob budowniczy zawsze da radę, więc nie mogę się, się poddać. Muszę zbudować moją bazę. Ojej, czekaj, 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 chcę z tobą pogadać. E... Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę gadać, nie chcę gadać, nie chcę gadać, nie chcę, kurde, zabiję się, zabiję się, zabiję się, zabiję się, zabiję się. Nie, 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 nie. O, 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 dobra. Podniosę, podniosę, podniosę. Przeskanuję. Uff, dobra, uniknąłem śmierci. O, w ogóle nie wiem jakim cudem, ale życie odzyskałem, fajnie. Dobra, wracam do mojej bazy. To chyba... Dobra. Na wypadek. O, dzięki, wchodzę sobie. A co ja tam jeszcze chciałem? Dobra, to chciałem. I to chciałem, dobra. I teraz co ja potrzebuję? Potrzebuję dach, więc R. Czubek dachu, tak jest. Ur. Dobrze to zrobiłem? Nie, źle to zrobiłem. Dobra, brakuje materiałów. O, dobra, mam materiał jeszcze. Ruda miedzi. Zastanawiam się, ile razy jeszcze podejdę do tej samej rudy miedzi, nie? Bo cały czas mi się widzi, że to jest materiał, który mi się przyda. A to jednak nie. Dobra. Mm. Szybki podskok. I szukamy dalej potrzebnego, niezbędnego do zbudowania mojej bazy granitu. Teraz powinno się zmniejszyć, tak jest, spada stopniowo. O, to? Ruda miedzi. Jak potrzebny jest granit, tego nie ma. O, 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 to? Mogę podnieść? Tak jest, granit. Dobra, dzięki. Na razie będę jak asasyn, nie? Tylko z noża zabijał. O, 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 nie. To jednak nie. O! Nie, ja podchodzę cały czas do tej samej, dobra, podniosę ją w końcu. Nie wiem ile razy już podszedłem do tej rudy miedzi, autentycznie, ale za każdym razem mi się wydaje, że to jest granit i to nie jest granit, to jest przeklęta ruda miedzi. Żebym jeszcze teraz nie padł tutaj przez to. O, granit, granit, dobra, mamy. No i kit. Jest, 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 ale wpierw jeszcze granit podniosę. Dobra, tutaj się skitram. Nie! Tak, nie, tak. Dobra. Sadzi, spada? Nie spada.
Nawet z boku mi pisze, że poza schronieniem. Dobra, wpierdź się jeszcze na wodnie. To też powinno jakoś pomóc. No jest, tak jak myślałem. Uff, dobra. Mm, o. Dobra, lecę dokończyć moją bazę. Ej, autentycznie podoba mi się, nie? Fajnie to już wygląda. Widzowie, co wy sądzicie o mojej bazie? Fajna, nie? Dobra, szósteczka i budujemy dalej. Aha, no tak, do końca muszę to zbudować. Pyk. Brakuje materiałów, no nie. Jeszcze później tej podłogę będę musiał dokończyć. Tutaj to ja nie mogę. Dobra. Ale coraz lepiej to wygląda. Dobra, lecę w tamtą, w tamtym kierunku, w tamtą stronę. Mam nadzieję, że mnie słońce w tym czasie nie dobije i że mnie robal też nie zaatakuje, w sensie czerw pustynny. Gdzie jesteś, czerwiku? Haha, nie ma ciebie, lamusie. Oj, to mi się nie podoba. Chyba go wkurzyłem. Dobra, tutaj mi się wydaje, że będzie dużo więcej granitu. Chociaż na razie tutaj widzę, że jest bardzo dużo ale metalu. I to jest to, o czym wcześniej mówiłem, że tutaj też jest jakaś baza. Później będę ją eksplorował. To może w następnym odcinku sobie ją zeksplorujemy. Obecnie muszę się skupić na dokończeniu mojej bazy, żeby nikt mi jej nie zniszczył. O, jest, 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 dobra. Za każdym razem zapominam sobie to przeskanować. Dobra, mamy. Plus osiem, ruda to mnie nie interesuje. O, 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 dobra, więcej granitu. Tak właśnie myślałem, że tutaj będzie tego dosyć sporo. Chociaż jakoś dużo też go nie ma. Znaczy, jest go dosyć sporo, ale myślałem, że będzie go więcej. Chociaż tego sobie jeszcze przeskanuję. O, i trafiłem na żyłę złota. Mamy to. Widzicie to, widzowie? Patrzcie, patrzcie. Ja miałem jakieś dziwne, dzikie przeczucie, że tutaj... Aha, nie mogę tego skanować. Dobra, ja myślałem, że te wszystkie będę mógł przeskanować. To jednak nie było tego. Nieistotne. Serio, zaraz nie będę wiedział, jak wrócić. Nie no, na razie wiem. Pamiętam mniej więcej. Dobra. Dobra, wracamy. A, dobra, jednak się nie zabijam. Muszę też się troszkę oszczędzać z tym bieganiem, żeby w trakcie się nie... A nie, dobra, nie odwadnię się. Pijemy, pyk, pyk, pyk. O. Wiecie, one są wyczulone na wszelakiego rodzaju drgania, ale im bliżej jesteście skał, tym jesteście bardziej bezpieczni. Dobra, znowu nastała noc, co mnie też cieszy. Idę dokończyć moją bazę.
Zbudujemy dom na piasku, na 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 na. Była chyba taka piosenka kiedyś, nie? Oj, teraz to ja muszę wyjść tam troszkę do góry. Jest, mamy to. No i teraz to mi się podoba. Ty, ale jak to zrobić? Ty, bo da się tutaj zniszczyć. Dobra, mniejsza. Fajnie to wygląda. Dobra. Dobra, ale jak to przesunąć? O.
The sub-fief console comes with an automatic shield system that will keep your base safe from the sandstorms. Just keep the generator fueled, or the storms will tear at your walls. And it goes without saying, don't build on open sand. Seal your base, Offworlder. Maintain good water discipline, and it will keep you alive. You've done well licking flowers and sucking sap, but you need a consistent source of water. And the best source out here is blood. Extract it, store it, refine it, and drink it. Raw if you're really desperate. And don't mind throwing up. Actually, don't drink it, unless you really have to.
Mm. Będziemy jak takie wampiry, dobra. Teraz wystarczy ogarnąć granit. To już wiem, że jest ruda miedzi, w końcu się nauczyłem. Ładna baza, nie? Jeszcze widzimy tutaj piękną zorzę polarną. Znaczy w tym wypadku to raczej nie polarną, pustynną, ale no mniejsza, wiadomo o co chodzi. Dobra, biegniemy sobie na chillku, ten robal nas i tak raczej nie powinien zaatakować. Ja mam chill meal. O! Różne fazy. Różne fazy księżyca. O kurwa. Widzieliście to? Skurczybyk. Jaki wielki. Ho, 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 ho. No i widzicie, widzowie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja nie mogę. Ej, olbrzymi ten robal, nie? No, ale na szczęście mnie nie zjadł. Mam dach, mam ściany, a nie dokończyłem sobie jeszcze podłogi, nie? Dobra, nawodnię się. Ej, no ale autentycznie, ten odcineczek jest już fajny, nie? Zbudowałem sobie bazę.
A, kit podniosę. Zbudowałem sobie bazę. Eee, w sumie przyda się. To tak czy inaczej, ten odcinek jest mimo wszystko już fajny, ciekawy. Zbudowałem sobie bazę jako bob budowniczy, łysy bob budowniczy. Dowiedziałem się dzięki temu też właśnie teraz ciekawej rzeczy, że potrzebuję gromadzić krew. A tą krew będę gromadził, zabijając wszystkich okolicznych łachudraży, złomiarzy. Teraz dodatkowo muszę sobie pozbierać granit. Już wiem, do czego jest granit, wiem, do czego służy miedź, więc fajnie. Te ogniwa też już wiem, do czego mi służą, do zasilania tak naprawdę tej osłony. Dokończę sobie moją bazę, tak jak zaplanowałem. Jak ją dokończę, to chyba na tym zakończę dzisiejszy odcinek, więc tak mi się wydaje, że to będzie dobry moment. A w kolejnym odcinku już pójdziemy sobie, widzowie, atakować wszystkich złomiarzy okolicznych. Zdobędziemy krew. Teraz jeszcze wrzucę tak naprawdę te wszystkie niepotrzebne rzeczy do schowka. Słyszycie to? To te czerwie pustynne, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. Słońce wschodzi. A słońce jest dla nas zabójcze, pamiętajcie o tym. Jak będziecie grać, że trzeba unikać słońca. Pyk, pyk. Przeskanuję, zbiorę. Na pewno mi chyba wystarczyć, jak mi się wydaje. O, tutaj nawet jest czat, okej. Ty! Kojarzycie, jak była cutscenka i później był taki ziomek, który zaczął uciekać, nie? Ty, a co jeżeli to był gracz? No bo ja się łączę z serwerem, przez co mam lagi, bo normalnie w grze single player niemożliwe, żeby na największych ustawieniach nawet e, były takie ścinki, nie? Przynajmniej nie po tym, jak sobie tak naprawdę wymieniłem kartę graficzną, wymieniłem procesor i dokupiłem jeszcze dyski plus RAM, więc wątpię, żebym miał obecnie ścinki, w szczególności, że w Wiedźminie śmigam na najwyższych ustawieniach trójce i jakoś to bangla, więc wątpię, że Duna by przerosła tutaj Wiedźmina trójkę pod względem tak naprawdę wymagań. O, i czekajcie, gdzie ja miałem bazę? Tam mam, widzicie? Od razu ją widać. No i już możesz na mnie polować, śmieciu. Teraz ci się nie uda. Przeskanuję jeszcze tego. Dobra, skanuj się. Nigdy nie byłem dobry w ślaczki, nie? Napiszcie widzowie, czy wy byliście dobrzy w ślaczki, w takie szkicowanie różne. Nie, w szkicach w sumie byłem dobry, ale w te ślaczki pamiętam, że w podstawówce nigdy tego nie lubiłem. To było akurat spalone, uważam, ćwiczenie. No mniejsza. O, nawet nie wiedziałem, że tutaj jest tam. Co to jest? Nieistotne. No i mamy gotową bazę. Ej, piękna jest, szczerze mówiąc. Tam zrobimy sobie pokój. Znaczy w sumie i tak będzie dosyć dużo. Dobra, tam sobie zrobię takie piętro może.
Dobra, coś takiego. Najwyżej sobie poniszczę i zrobię od nowa, bo jest taka możliwość i też ją odkryłem. Dobra, patrzcie, jak to teraz wygląda. Ej, autentycznie to mi się podoba. Tutaj mamy, wiecie, taki, takie poddasze, taki ala strych. I tutaj planuję zrobić tak, że tutaj było wejście. Tutaj porobimy sobie taki labirynt. Co ja mogę go od razu zrobić, mniej więcej. I zrobimy tak. Tutaj zrobimy tak. Tutaj zrobimy tak. Zrobimy coś takiego. Tutaj taką ścianę. Tutaj zrobimy ją w tą stronę. O, coś takiego. Wiecie, taki labiryncik mały, nie? Chociaż nie, tędy pewnie nie będę w stanie przejść. Dobra, tak, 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 tak. Tak, zrobimy. Tak. Oh, wait, czy ja to dobrze w ogóle zaplanowałem? Tak, mniej więcej tak, dobra, tak. R K, zmiana, drzwi. Tutaj zrobimy sobie drzwi do przejścia i tutaj zrobimy sobie drzwi do przejścia. Ty, no fajnie to wygląda. Dobra, coś takiego bym tutaj zrobił. To jeszcze zrobimy tak, że weźmiemy sobie ścianę. Będę w stanie wtedy przejść? No tak, chyba będę w stanie tak sobie wtedy przejść. Dobra, coś takiego, dobra. No i dobra, na tym zakończymy. Ja to sobie też będę kończył w wolnej chwili ten mój labirynt. Może tutaj jeszcze jakiś sekretny pokój sobie gdzieś zrobię. No mniejsza. Na tym bym zakończył obecnie odcineczek, widzowie. Także oczywiście dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie kolejnego wspaniałego odcineczka z Dune Awakening. Już wiem, że muszę stworzyć i skończyć moją bazę, żeby no, była mimo wszystko wytrzymała i żeby nikt mnie nie zniszczył. A więc w dzisiejszym odcinku udało mi się zbudować bazę, bo budowniczy zawsze da radę. E, oraz e, w kolejnych tego typu odcineczkach będę ją sobie oczywiście udoskonalał. E, przy okazji też muszę wykonać kolejne misje, czyli w tym wypadku będziemy polować na złomiarzy i będziemy się bać trochę wampira, czyli będziemy zbierać z nich krew, następnie ją pić. E, więc nie przedłużając, żegnam was, moje kotki agrestowe, i do zobaczenia w kolejnych tego typu odcineczkach. Cześć, cześć! Puu!